Absolutnie tak nie sądzimy. Każdy mecz w, tegoro- w tegorocznej edycji Pucharu Polski przychodził nam, każde zwycięstwo przychodziło nam z trudem. A, także wiedzieliśmy, że dzisiaj będzie podobnie. Drużyna Trefla Gdańsk, która świetnie sobie radziła w tej edycji, wygrywała mecz za meczem, szła jak burza. Wiedzieliśmy, że postawią nam trudne warunki. Mają w swoich szeregach graczy naprawdę na bardzo wysokim poziomie, graczy, którzy zdobywali wielkie trofea i mają to doświadczenie, grali w takich spotkaniach. Także wiedzieliśmy, że dzisiaj będzie ciężko. Myślę, że kluczowe było odwrócenie drugiego seta a, dla, dla losów meczu. Szkoda, że nie udało się wygrać trzeciego, ale, ale mam nadzieję, mamy troszkę więcej czasu niż, niż nasz ewentualny przeciwnik, aby zregenerować siły, także chcemy go dobrze wykorzystać.
Jesteście na dobrej drodze do ustrzelenia takiego pucharowego hat-tricka, powtórzenia wyczynu złotej drużyny z Kędzierzyna z przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Ja wiem, że to są statystyki, ale to jest też szansa, aby zapisać się fantastycznie w historii.
Nie zajmujemy się historią oczywiście, w, po, po pucharze można, można takie rzeczy wyciągać, ale my zajmujemy się tylko tym, co jest na boisku. Nie pamiętamy, ile razy Zaksa wygrała, ile razy Zaksa przegrała. A liczy się dla nas tylko i wyłącznie jutrzejszy mecz i to, aby jak najlepiej się do niego przygotować i zregenerować nasze organizmy.
Macie więcej czasu na odpoczynek. Przed nami drugi półfinał. Tutaj masz swojego jakiegoś faworyta, ewentualnie drużynę, która jest na czele waszej listy życzeń, jeżeli chodzi o obsadę jutrzejszego finału?
Tak naprawdę nie mamy na to wpływu, z kim zagramy. Wszystko okaże się na boisku. Ciężko mi mówić o wymarzonym rywalu, o faworycie tego spotkania, bo wy wygłaszacie wiele, wiele opinii na ten temat i przy tym pozostanę. My jedziemy do hotelu, jemy kolację, kładziemy się do łóżek i będziemy oglądać.
No to jeszcze na koniec coś nie do końca związanego ze sportem. Tutaj sportowe emocje w hali Orbita, ale oczywiście no wszyscy gdzieś tam e, jesteśmy przejęci tym, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Wymowna niebiesko-żółta wstążeczka na twojej klubowej koszulce. Piłkarze i siatkarze dzisiaj, można powiedzieć, jednogłośnie opowiedzieli się przeciwko bojkotowi spotkań z Rosją. Czy chciałbyś to jakoś szczególnie skomentować?
Nie będę szeroko tego komentował. Myślę, że oświadczenie, które wydał Sebastian Świderski, prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej, oddaje e, może nie nastroje, ale nastawienie wszystkich całej, całej polskiej siatkówki, całego tego środowiska i myślę, że e, to oświadczenie będzie, będzie mówić za, za nasze całe środowisko. Ja nie będę wchodził szerzej w te komentarze.
Jasne. Bardzo dziękuję.
Dziękuję ślicznie. Ktoś jeszcze?
Mówił pan o tej regeneracji dużo, bo rzeczywiście ten czas pokowidowy macie bardzo, bardzo intensywny.
Słucham.
Trochę czuć to gdzieś w nogach.
Oczywiście, natomiast ja, ja nie będę szukał wymówek, jeszcze, jeszcze nie zagraliśmy finału. Oczywiście e, powrót po covidzie nigdy nie jest, nie jest łatwy. Zrobiliśmy, zrobiliśmy wycieczkę po całej Europie. Tak naprawdę mamy dużo w nogach, ale to, to nie jest absolutnie żadna wymówka. My jutro wyjdziemy na boisko, będziemy chcieli zwyciężyć e, i dać, dać więcej z serducha. E, Także zrobimy co w naszej mocy, nie mamy wpływu na to, nie mieliśmy wpływu na to, że zarazili, zaraziliśmy się koronawirusem i mieliśmy wymuszoną przerwę, a potem musieliśmy nadrabiać zaległe mecze.